Cześć! Jestem alarmistą. To już trzecia część odcinka Co w głowie piszczy. Jeżeli nie oglądaliście poprzednich, to właśnie od nich powinniście zacząć, a dokładnie od filmu My i oni, oni i my. Najlepiej, abyście w kolejności obejrzeli filmy z całej playlisty Jestem alarmistą, bo ta kolejność jest bardzo ważna. Zapraszam. Już to zrobiliście? To jedziemy dalej. Jak wiecie z poprzedniego odcinka, dzisiaj zobaczycie, co w głowie piszczy u tych, którzy... Nie. Nie u tych, tylko właśnie w waszej głowie. Bo to wy jesteście świadomi, że klimat się zmienia. Bo to wy jesteście świadomi, że za globalne ocieplenie odpowiada człowiek. A myślący inaczej, czy też ci, którzy mają to w nosie, choćby właśnie z tego powodu teraz mnie nie oglądają. Myślicie sobie, o czym tu gadać? Przecież wszystko jest jasne. Zapewniam was, że nie jest. Mało tego, poświęcę wam więcej czasu niż denialistom i wcale nie dlatego, aby wychwalać was pod niebiosa za to, że jesteście świadomi zachodzących zmian, ale dlatego, bo ta wasza świadomość pozwala mi wierzyć, że bardziej niż inni będziecie w stanie spojrzeć na siebie i otaczającą was rzeczywistość z innej perspektywy. Wierzę, że będziecie w stanie nie tylko zrozumieć swoje zachowania ukształtowane przez taki, a nie inny rozwój naszej cywilizacji, ale sięgnąć swoją wyobraźnią poza obowiązujące standardy. Pomimo, że tak jak u wszystkich ludzi również wasze zachowanie kształtuje wasze ego, o którym często mówiłem w poprzednich odcinkach, postaram się jednak nie nadużywać tego słowa w dalszej części filmu. A, i jeszcze jedna prośba. Postarajcie się, aby w tym, co mówię, odnaleźć siebie, własne postawy. To będzie kluczem do zrozumienia kolejnych odcinków tego cyklu i w tym momencie, aby was nie rozpraszać, hmm, jak zwykle znikam, ale mój głos będzie z wami. Tak. Zastanawiam się teraz, jaki obrać kierunek, aby w zrozumiały sposób przedstawić, jak to jest z tą waszą świadomością klimatyczną. Chyba już wiem. Część z was, będąc świadoma zachodzących zmian w klimacie naszej planety, nie afiszuje się z tą świadomością, a jeżeli już, to w dość ograniczonym zakresie. Mało tego. Bywa nawet, że wbrew swojej wiedzy temu zaprzecza.
Chyba najczęściej robicie to wy, politycy. Słuchając często wypowiadanych przez was bzdur na tematy związane z globalnym ociepleniem, ludzie bardziej świadomi problemu zarzucają wam brak podstawowej wiedzy. Nie zawsze jednak tak jest. Nawet jeśli posiadacie w tym temacie większą lub mniejszą świadomość problemu, często mimo tego kłamiecie, manipulujecie czy też ignorujecie, czyli przemilczacie kwestie z tym związane. I co, zaprzeczycie? Powiecie, że mijam się z prawdą? Oczywiście, nie mówię, że nie ma wyjątków. O, właśnie słyszę twoje myśli. <laughs> Ty jesteś ten uczciwy. Twierdzisz, że to służba na rzecz społeczeństwa, że to taka misja. Tylko widzisz, w tym przypadku, żeby służyć całemu społeczeństwu, trzeba mieć władzę. W demokracji, żeby mieć władzę, trzeba zostać wybranym. A żeby zostać wybranym, trzeba mówić i obiecywać to, czego ogół wyborców oczekuje, bo w innym przypadku może jesteś politykiem, ale bez większych możliwości. Prawie nikt się z tobą nie liczy. I to bez względu, czy na poziomie krajowym, czy tylko lokalnym. Dlatego też jest oczywiste. Mówicie dokładnie to, co społeczeństwo chce usłyszeć i odpowiednio staracie się manipulować jak największą jego częścią. Tak się dzieje, bo sens bycia politykiem to dążenie do posiadania władzy. Możecie mówić, że robicie to dla ludzi, ale duży wpływ na wasze postępowanie mają przede wszystkim indywidualne potrzeby. Tak, wasze potrzeby. Czyli posiadanie władzy zarówno dla samej władzy, jak i środków materialnych. Oczywiście to, co robicie, wasze postępowanie, tłumaczycie powołując się na dobro społeczne, sprawiedliwość czy też patriotyzm. Ale to wszystko jest przykrywką dla waszego ego. Hm, przepraszam, miałem oszczędnie gospodarować tym słowem. No dobrze. Tym z was, którzy są politykami, już odpuszczam, ale tylko na razie. Przed chwilą wspomniałem o patriotyzmie. Teraz czas na tych z was, którzy zdając sobie sprawę z zachodzących zmian w klimacie naszej planety, afiszują mocno swój patriotyzm. Dlaczego? Czy uważam, że to jakaś zła cecha? Ależ nie. Pod warunkiem, że nie przeradza się w fanatyzm. Patriotyzm również w dużej mierze opiera się na słowie na literkę E. Sami wiecie jakim. Sprawia to, że podświadomie stawiamy się ponad innymi, bo właśnie dla nas samych jesteśmy najważniejsi, a dalej społeczność lokalna, regionalna, czy też, a w zasadzie chyba najczęściej krajowa. Patriotyzm europejski? Hm. No może bardziej unijny. Tak, też istnieje, ale już w dość ograniczonym stopniu. Tutaj w głowach części z was ten patriotyzm jest w konflikcie z patriotyzmem krajowym. Ten wasz patriotyzm często przeradza się w niechęć, a niekiedy nawet w nienawiść do innych społeczności, ras czy też krajów. Nie dostrzegacie w nich okazji do rozwoju i współpracy, lecz traktujecie jako konkurencję i zagrożenie. Często wyrażacie swoje poglądy nawet przez agresję.
Dlaczego o tym mówię? Zauważcie, że globalny patriotyzm praktycznie nie istnieje, a jeśli już, to jest bardzo słaby, niedostrzegalny. Natomiast ludzkość mierzy się z problemem globalnym. Dla zmian klimatycznych nie ma granic. Dlatego nie sposób się oprzeć wrażeniu, że pomimo tej waszej wiedzy i świadomości takie nastawienie nie pomaga w walce o ograniczenie zmian klimatycznych. Mało tego, część z was dochodzi do wniosków, że w świetle konkurencyjnych gospodarek ta walka nie ma sensu, bo, ogranicz-, bo ogranicza nasz rozwój. Niektórzy bardziej skłonni są przyjąć postawę w stylu ważniejsza jest adaptacja do zmian klimatu niż walka o ich ograniczenie. Nie, nie odniosę się do tego toku myślenia. Jeszcze nie teraz. Teraz chcę wam tylko pokazać, jak bardzo się różnicie mimo waszej świadomości o postępujących zmianach w klimacie naszej planety i roli człowieka, jaką odgrywa w tym zakresie. Te różnice występują w różnych kwestiach. Dużo emocji wzbudza energetyka jądrowa. Z jednej strony wiecie, że pozwala na duże ograniczenie emisji dwutlenku węgla do atmosfery, z drugiej strony do tej większej lub mniejszej wiedzy dochodzą wasze poglądy, wywołując często skrajne postawy. Tak, postawy. Pamiętacie, jak mówiłem, że nie lubicie czuć się winni? I właśnie dlatego często spotykam się z określeniami, że to korporacje odpowiadają za zmianę klimatu. Nie ludzie, a właśnie korporacje. W ten sposób podświadomie odsuwacie odpowiedzialność od siebie. Bo jeśli powiecie, że ludzie odpowiadają, to wy również. Bo jesteście ludźmi. Ale jak powiemy, że korporacje, to już co innego. Nie mówimy kto, korporacje tylko co. No właśnie. Co ma jeszcze wpływ na wasz stosunek do globalnego ocieplenia, a o czym jeszcze nie mówiłem? Religie, czyli wasza wiara oraz tradycje. Zresztą jedno i drugie często idzie w parze. Teraz wasze myśli są różne. Praktycznie nic jeszcze nie powiedziałem, ale wyczuwam również wrogość. A ja chcę powiedzieć tylko jedno. Wasza wiara może mieć zarówno pozytywny, jak i negatywny wpływ na waszą postawę i postrzeganie problemu. Część z was wiara może pobudzać do działania i motywować, z kolei innych wręcz przeciwnie, bo uważają, że sama wiara wystarczy, żeby problem zniknął. Zależy to między innymi od waszego konserwatyzmu. Tak samo z tradycjami, choćby pokazy sztucznych ogni. Wiedząc o ich wpływie na środowisko, część z was kurczowo trzyma się tej tradycji. Inni są w stanie jej zaniechać bądź zmodyfikować. No właśnie, poglądy, przekonania, wiara, tradycja, nauka. He, tak. Teraz czas na was. Ludzi wykształconych, mających sporą wiedzę, propagują, propagujących naukę oraz samych naukowców. Zdziwieni? Pewnie trochę tak, bo sam nie jestem naukowcem, a zamierzam o was mówić. Jak? W samych superlatywach? A może będę się czepiał?
Zdradzę wam pewien sekret. Nauka jest mi bardzo bliska, bo moja żona jest naukowcem. Wprawdzie nie jest fizykiem atmosfery, a jej badania nie mają zbyt wiele wspólnego ze zmianami klimatu, ale dzięki temu chyba jestem w stanie powiedzieć, co w głowie piszczy nawet naukowcom. Biorąc pod uwagę słowo, sami wiecie jakie, w tym miejscu chciałbym przeprosić, że niejako do jednego worka wrzucę wszystkich was, dla których nauka stanowi, a przynajmniej wydawałoby się, że powinna stanowić sens życia. Ale zabrzmiało. No, przyjmijmy, że jest po prostu bardzo ważna. Generalnie można przyjąć, że im człowiek bardziej wykształcony, tym większą wiedzę posiada. I to jest prawda. Posiadacie pewien z, najczęściej wysoki poziom wiedzy specjalistycznej i do tego dochodzi tak zwana wiedza ogólna, która wynika nie tylko z ogólnego wykształcenia, ale też, a może nawet przede wszystkim z oczytania. To ile i jaką wiedzę posiadacie, zależy też od możliwości jej pozyskania, waszych predyspozycji, chęci czasu i bardzo wielu innych czynników. Eee, zmierzam do tego, że nie każdy wykształcony człowiek, który zajmuje się nauką, ma wiedzę na temat klimatu naszej planety. Mało tego, nawet wśród naukowców są denialiści klimatyczni. Zajmując się konkretnymi dziedzinami nauki, skupiacie się właśnie na tych dziedzinach i im pokrewnych. Nie wiecie wszystkiego, bo żaden człowiek nie wie wszystkiego. To, czego nie wiecie, tak jak i inni, nieraz uzupełniacie poglądami, kierując się swoimi yy, odczuciami. Tak jak inni również wy koncentrujecie się wokół własnej osoby. Jeżeli zajmujecie się jakimś zakresem nauki, oczywiste jest, że uważacie to za ważne. Dla was często najważniejsze. Oczekujecie takiego samego podejścia u innych. Część z was obecne ustalenia nauki traktuje jako ostateczne i niepodważalne. Ja to nazywam konserwatyzmem naukowym. Wychodzicie z założenia, że skoro tak jest, bo to wynika z przeprowadzonych badań, to tak musi być i basta. Jakby zapominacie, że nowe badania, odkrycia mogą nieraz nawet wywrócić do góry nogami to, co właśnie za niepodważalne uważaliście. No dobra, was już też zostawię w spokoju. A teraz jeszcze parę zdań do was, ludzi młodych, których martwią zachodzące zmiany w naszym klimacie. Oczekujecie działań ze strony środowisk politycznych. Wychodzicie na ulicę, aby protestować. Jak po raz pierwszy decydujecie się, aby zaprotestować, najczęściej nie macie jeszcze pełnej świadomości, z jakim problemem i na jaką skalę trzeba się zmierzyć. Wiecie, że trzeba coś zrobić, bo przed wami jeszcze całe życie.
Wasze młode, gorące głowy pchają was na ulicę. W miarę upływu czasu ta świadomość się pogłębia. Zdobywacie wiedzę nie tylko o co walczycie, ale i jakie koszty będziecie musieli ponieść. Jednocześnie odbijacie się od ściany ignorancji klimatycznej. To wszystko u niektórych z was może powodować zniechęcenie do dalszego działania. Mam nadzieję, że wasza determinacja, młodzieńczy zapał oraz poczucie, że to, co robicie, jest bardzo ważne, przezwycięży wasze wątpliwości. No dobrze, na dzisiaj już kończymy. W następnym odcinku powiem, dlaczego walka z globalnym ociepleniem przypomina walkę z wiatrakami. Subskrybujcie kanał, lajkujcie i udostępniajcie te filmy. Koniecznie oglądajcie je do końca. W ten sposób macie wpływ na wzrost świadomości społecznej. W ten sposób zwiększacie zasięg tego kanału. Aby zasubskrybować, wystarczy kliknąć w logo Red Alert widoczne przy napisach końcowych. Tam znajdziecie również odnośnik do całej playlisty Jestem Alarmistą. Koniecznie oglądajcie wszystkie odcinki. Do końca. Do usłyszenia.